Tak, bez dodatków. Wiesz co, wymyśliłem dzisiaj, że pokroję to na, na kromki i podam smarowane dżemem. Tak, żeby było kolorowo i jakoś tak ciekawiej. Zobaczymy, czy będzie to miało e, wzięcie. Tak wymyśliłem.
Dobry pomysł. Ja bym zjadł z dżemem gruszkowym, ostatnio chodzą gruszki za mną.
Gruszki widziałem wczoraj w sklepie. Też tam się uśmiechnąłem do gruszek, ale ja to jestem śliwkowy. Dzisiaj jak po śniadanku, jak się wbije w śliwki, to jak dzik w żołędzie normalnie.
Długo tą drożdżówkę wyrabiasz przed pieczeniem?
Nie, ja ją kręcę tutaj w tym, w mikserze. Wszystkie zimne składniki na zimnym mleku skręcam w mikserze i ten. Czekaj, gdzieś tu miałem składniki. O, zrób sobie ten, zrób sobie print screen z tego. Tutaj są składniki.
Gotowe.
Eee, I ten. Wszystko mieszam na zimno. Wrzucam pod przykryciem do lodóweczki i nazajutrz rano jest gotowe do użycia. Miksujesz to jeszcze raz i wrzucasz do foremki. I coś jak czapka. Bardzo fajne, szybkie, bez żadnego rzeźbienia. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby mi nie wyszło. Można do takich keksówek, żeby mieć kromki, ale można też na taką zwykłą blaszkę. I to jest na dwie keksówki, to co ci pokazałem, nie? Bardzo fajna, przepis od Toko gdzieś tam kiedyś wleciał. Bardzo fajna drożdżóweczka, naprawdę robi się błyskawicznie.
Ciekawy przepis, bo ja zazwyczaj drożdże robiłem na ciepło i godzinę rosło, a tu może w nocy w lodówce sama dochodzić, a rano tylko do pieca, a na ile pieczesz?
Dokładnie. Także dlatego, wiesz, ja się tym chwalę i dzielę, bo y, to jest super sprawa, wiesz. To się robi dosłownie w tym w mikserze samo, nie? To wsypujesz wszystko na sermater i włączasz, mieszaj. Rano włączasz, mieszaj w tej samej misce w ogóle. Niczego nie musisz przekładać.
Okej, a temperatura sto osiemdziesiąt stopni na trzydzieści minut czy ile?
A czekaj, tam było napisane czy nie? sto osiemdziesiąt stopni na godzinę, ale ja dzisiaj to piekłem, wyszło tak po czterdziestu siedmiu minutach. Trzeba pilnować. Wiesz, test patyczka, te sprawy.
Tak, wiadomo, każdy ma inny piekarnik i jakość grzałek.
Dokładnie. Poza tym jeszcze wiesz, nawet jakbyś miał ten sam piekarnik, no to jeszcze wchodzi wysługa lat tego piekarnika i tak dalej. Jest dużo zmiennych.
Dokładnie i inna faza w gniazdku o poranku.
<laughs> No, mam nadzieję, że aż tak to nie, ale też może mieć znaczenie gdzieś tam, nie? Też może mieć znaczenie.
A na kuchence też coś rośnie.
Rośnie, tak, na kuchence rosną e, bułeczki cynamonowe. Dobra, ile mam tej kruszonki? Będzie musiało wystarczyć. Dzisiaj zrobię jabłecznik pod pierzynką. To użyję jako pierzynki. O, moment, bo nie jest suche w środku. Tak nie może być. Szczypta soli.
Pepsimon, that is a fancy glass for water.
Yeah, I love, I like fancy things, you know. Because why not? Why not?
Killer Queen, great point. Pepsimon, that is the best response.
Oh. Tu, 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 tu. What's next? Yeah, let's have a break. Coffee! Second coffee time.
U B I dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. Siemka, dopiero wstałem.
Cześć, Kubi Śpiochu. No, ale dobrze, że w ogóle nie, wiesz. After water my taste cups are uh, clean, so I can I can drink second coffee.
O. Come on. No.
M O N S T E R sześćset sześćdziesiąt sześć podkreślenie Hero podkreślenie, ale drożdżówka pachnie mniam.
<laughs> Cześć, Monster.
Hejka Flanker.
Pachnie. Pachnie, pachnie. Tu wszystko pachnie. Drożdżówka, ciasteczka. Jest po prostu szaleństwo zapachowe, nie?
Zdziwomir Laczek. Wysłałem tobie przepis na szarlotkę z zieloną bezą, też fajnie wygląda i smakuje.
Dobra, fajnie. Zielona beza, koniecznie sprawdzę. To. Mamy to. Teraz znowu trzeba gary myć. To jest po prostu słabe, nie? Who did this mess? Now I have to clean it once again.
Różnica to taka, że dajesz kisiel jabłkowy w zielony i cukier na ubite białka.
O! Fajne! Kisiel jabłkowy i cukier na ubite białka. Ale ten kisiel w sensie nie zrobiony, że kisiel, kisiel, tylko taki w proszku chyba jeszcze, tak? Weź tak powiedz na szybko, zanim będę tam się wczytywał.
Proszek.
No, spoko.
Dobra, te ciastka muszę zabrać tutaj, żeby nie dostały jakiejś tutaj kropelki wody. To będzie potrzebne na pewno. To na pewno nie.
Myju, myju, gary myju, zmywarka włączona w trybie oszczędnym.